Cześć! Dzisiaj będzie odcinek bardziej osobisty, ale jednocześnie mocno osadzony w naukowych podstawach. Chcę Wam opowiedzieć o rzeczach, które mnie mocno zaskoczyły po porodzie. Nie w trakcie ciąży, bo o ciąży mówi się sporo, no wiadomo, mdłości, opuchnięte nogi, zmęczenie. Ja wiedziałam, że ciąża może być wyzwaniem, zresztą na jej temat już nagrałam cały odcinek, ale konsekwencje poporodowe, no powiem <laughs> Wam, że trochę mnie zaskoczyły. Opowiem Wam o kilku takich rzeczach i o każdej z nich usłyszycie nie tylko moją osobistą historię, ale też naukowe wyjaśnienie, dlaczego tak się dzieje. Nazywam się Agnieszka Wojciechowska, jestem magistrą chemii medycznej i zapraszam Was na odcinek. Stopa większa o rozmiar na zawsze. W czasie ciąży nosiłam głównie luźne buty, no bo nogi puchną, wiadomo, ale po porodzie opuchlizna zeszła, a moje stopy, no nie wróciły do dawnego rozmiaru. Mój rozmiar zmienił się z 37 na 38. Minęło już 9 miesięcy, moja masa ciała wróciła do stanu sprzed porodu, ale rozmiar buta już nie. Więc to nie jest przejściowy efekt zatrzymania wody w organizmie, tylko, jak się okazuje, trwały efekt zmian w układzie szkieletowym i więzadłowym. A winowajczynią jest relaksyna, hormon ciążowy, który odpowiada za zwiększoną elastyczność więzadeł i stawów, a wszystko to, by ułatwić poród. Ale niestety ona działa ogólnoustrojowo, więc więzadła stóp też się rozluźniają. Łuk podłużny stopy obniża się, stopy się wydłużają i poszerzają, co skutkuje zmianą rozmiaru obuwia. Według badań opublikowanych m.in. w American Journal of Physical Medicine and Rehabilitation, nawet 60 do 70% kobiet po porodzie ma trwale większy rozmiar buta, zwłaszcza po pierwszej ciąży. Kolejne ciąże mają już mniejszy wpływ, bo największe zmiany zachodzą jednak właśnie za pierwszym razem. Nie wiem jak wy, ale ja o tym nie wiedziałam i zupełnie nie byłam na to gotowa, a więc cała szafa butów do rozdania, bo w żadne aktualnie się nie mieszczę. Więc jeśli planujecie ciążę lub właśnie w niej jesteście, to weźcie to pod uwagę i lepiej nie kupujcie <laughs> nowych butów. Nie warto.
Those boots are amazing. They're mine. They hurt so much. What?
Zanim przejdziemy do kolejnego punktu, to szybka przypominajka, bo może akurat jesteś tu po raz pierwszy. Już od 6 lat prowadzę mój autorski kurs maturalny z chemii, a od niedawna także z biologii. Oba znajdziesz na stronie maturawprobówce.pl.
To kursy, które przygotowują do matury od zera, krok po kroku, zwięźle, konkretnie i bez lania wody. Uczysz się z krótkich filmów po 5, 10 czy 15 minut, od razu ćwiczysz wiedzę na zadaniach i quizach, a w każdej lekcji czekają na Ciebie mnemotechniki i pytania powtórkowe, żebyś nie tylko zrozumiał temat, ale też zapamiętał to, co naprawdę ważne. W kursach znajdziesz również filmy z doświadczeniami chemicznymi i biologicznymi, a ostatnio wprowadziłam nowość – e-booki, m.in. z kolorami związków chemicznych w formie realistycznych zdjęć i opisem ich właściwości, e-booki z mnemotechnikami, a także z pytaniami powtórkowymi do aktywnego powtarzania. Ale wracając do kursów, są one pełne zadań z CKE i moich autorskich, a do tego masz moje wsparcie. Wystarczy, że napiszesz komentarz na platformie. A jeśli chcesz się upewnić, czy to dla Ciebie, na stronie maturawprobówce.pl znajdziesz aż 7 bezpłatnych lekcji przykładowych i wiele materiałów do nauki zupełnie za darmo. I teraz ważna sprawa. Mimo że wszystko drożeje, moje kursy nadal kosztują tylko 99 zł miesięcznie za kurs, czyli tyle co 6 lat temu. Ale jeśli planujesz naukę przez dłuższy czas, możesz wybrać tańszą subskrypcję w przeliczeniu na miesiąc, na przykład roczną lub dwuletnią, i zamiast płacić z góry, teraz możesz rozbić ją na równe płatności miesięczne dzięki opcji TubaPay. Bez banku, bez wniosku i bez dodatkowych kosztów. Przykład? Pakiet Biolchema, czyli kurs z biologii i chemii na rok, to niecałe 126 zł miesięcznie. I to bez konieczności płacenia od razu całej kwoty. W opisie filmu i przypiętym komentarzu zostawiam linki do kursów, e-booków i artykułów, w którym wszystko dokładnie tłumaczę. A teraz wracamy do tematu odcinka. Wzrok, który się pogarsza i nie zawsze wraca. Od dzieciństwa mam wadę wzroku, ale na tyle niewielką, że okularów używałam tylko do czytania. Nie dlatego, bo bez nich słabo widziałam, tylko po to, żeby wzrok mi się nie męczył. Bez okularów byłam w stanie przeczytać naprawdę wszystko. Przed porodem. Po porodzie zaczęłam gorzej widzieć. Literki się zaczęły rozmazywać, oczy się znacznie szybciej męczyły i ten stan niestety, po dziś dzień nie minął. Aktualnie bez okularów nie jestem w stanie komfortowo czytać absolutnie niczego.
I got glasses.
You always had glasses.
No, I didn't.
Are you sure?
O tym, że wzrok po ciąży może się pogorszyć, akurat wiedziałam, ale nie sądziłam, że aż do tego stopnia. W czasie ciąży i laktacji dochodzi do dynamicznych zmian hormonalnych, zwłaszcza w poziomie estrogenu i progesteronu. Te hormony wpływają między innymi na napięcie mięśni akomodacyjnych, czyli ten mięsień rzęskowy.
ciśnienie śródgałkowe, elastyczność rogówki, co zmienia refrakcję, oraz na produkcję łez, co może powodować zespół suchego oka. Dlatego ostrość wzroku może się pogorszyć, a u niektórych kobiet zmiany utrzymują się na zawsze, szczególnie jeśli zbiegają się z wiekiem lub z predyspozycjami genetycznymi. Dodatkowo zmęczenie i odwodnienie pogłębiają problem, ale warto zaznaczyć, że u większości kobiet wzrok jednak wraca do normy w ciągu kilku miesięcy, ale nie u wszystkich i u mnie chyba już nie wróci. Mgła mózgowa i brak koncentracji. Przez pierwsze miesiące po porodzie, kiedy dziecko wymaga bardzo dużo uwagi, często się budzi w nocy, no wiadomo, <laughs> można być bardziej zmęczoną i niewyspaną, ale nie sądziłam, że ta mgła mózgowa i problemy z koncentracją, jakich doświadczyłam w czasie ciąży, nie miną. Niestety przez miesiące po porodzie miałam ogromne problemy ze skupieniem i zapamiętywaniem.
Just repeat after me. Je m'appelle Claude.
Je découpe plow.
Zadania, kiedy któreś robiłam z zamkniętymi oczami w 5 minut, momentami stawały się Everestem. Jak się okazuje, to normalny efekt zmian neurobiologicznych. Badania z użyciem rezonansu magnetycznego wykazały, że u kobiet po porodzie dochodzi do zmniejszenia objętości istoty szarej w rejonach mózgu związanych z pamięcią roboczą, orientacją przestrzenną, przetwarzaniem informacji społecznych. Ale uwaga, to nie jest deficyt, tylko adaptacja. Mózg dosłownie reorganizuje się, by sprostać nowej roli rozpoznawania emocji dziecka, wykrywania zagrożeń, budowania więzi i reagowania na potrzeby potomstwa. A to kosztuje nas inne <laughs> funkcje poznawcze, no niestety, przynajmniej tymczasowo. Dobra wiadomość jest taka, że ta neuroplastyczność jest odwracalna. Ja miałam tak tylko przez pierwsze, nie wiem, 4, może 5 miesięcy. Później mój mózg wrócił na normalne tory, albo przynajmniej nauczył się działać w nowym trybie. Włosy garściami wszędzie. W ciąży moje włosy były jak z reklamy. Gęste, błyszczące, zero wypadania. Po porodzie wypadały garściami. Zatykały odpływ w wannie, pod prysznicem, zostawały na poduszce, na ubraniach, na podłodze, wszędzie.
There's a hair in my coffee.
I ja wiedziałam, że wypadanie włosów po porodzie jest normalne, bo nawet kiedyś nagrałam na ten temat odcinek. Ale wiedzieć, a doświadczyć tego to dwie różne sprawy. Podczas mycia włosów za każdym razem w dłoni zostawała mi po prostu kępka włosów. Po około 8 miesiącach od porodu minęło, ale trwało to u mnie prawie pół roku i w pewnym momencie nawet zrobiły mi się po prostu zakola. Teraz mam już baby hairy.
Cały ten proces to telogenowe wypadanie włosów. W ciąży wysoki poziom estrogenu zatrzymuje włosy w fazie anagenu, czyli tej fazie wzrostu. Po porodzie gwałtowny spadek estrogenu powoduje, że wiele włosów przechodzi jednocześnie w fazę telogenu, czyli tą fazę spoczynku. A to oznacza masowe wypadanie włosów w ciągu 2-4 miesięcy po porodzie. U większości kobiet ten stan trwa od 3 do 6 miesięcy, a potem ulega samoistnemu zahamowaniu. Problem w tym, że mało która kobieta potrafi sobie wyobrazić, jak intensywne to może być. Niektóre kobiety tracą nawet 30% objętości włosów, 1/3 włosów, co może być naprawdę niepokojące, zwłaszcza gdy nie jesteśmy na to psychicznie przygotowane. Biodra, które nie wracają na miejsce. Po 6 miesiącach od porodu moja masa ciała wróciła do normy, ale niektóre ubrania niestety wciąż nie pasują. Spodnie, które zawsze kiedyś leżały idealnie, teraz już no tak nie leżą. I to wcale nie przez brzuch, tylko przez biodra.
Oh my God!
W czasie ciąży miednica rozszerza się pod wpływem relaksyny, no żeby ułatwić poród. Spojenie łonowe rozluźnia się, a więzadła stają się bardziej elastyczne, a to pozwala kościom miednicy rozsunąć się, co jest niezbędne podczas porodu siłami natury. Ale u niektórych kobiet ta zmiana nie cofa się całkowicie. Może dojść do trwałego przemieszczenia struktur miednicy, a co za tym idzie do nowego rozstawu bioder, zmienionego sposobu chodzenia, zmiany proporcji ciała. To coś więcej niż tylko zmiana sylwetki, to rzeczywista zmiana w układzie szkieletowym. U części kobiet może to nawet prowadzić do dyskomfortu w stawach biodrowych lub bólów krzyżowo-miednicznych, ale warto obserwować po prostu ciało i jeśli coś budzi niepokój, to udać się na fizjoterapię uroginekologiczną. Nadwrażliwość na dźwięki. To zjawisko zaskoczyło mnie chyba najbardziej. Po porodzie zaczęłam słyszeć rzeczy, które <laughs> nie istniały. Głównie płacz dziecka, którego po prostu nie było. Każdy dźwięk urastał do poziomu jakiejś syreny alarmowej. Telefon, alarm, kapiący kran, syrena. Ja słyszałam wszystko dużo intensywniej niż wcześniej i zamartwiałam się oczywiście, że to obudzi moją córkę. W sumie wciąż trochę tak jest, ale teraz staram się już trochę mniej zwracać na to uwagę, bo ja wiem, że te dźwięki nie są aż tak głośne, jak ja je słyszę.
Generalnie taka nadwrażliwość na dźwięki po porodzie jest zupełnie normalna. To efekt nadmiernej aktywacji układu limbicznego osi HPA, czyli podwzgórze przysadka nadnercza, czyli układu odpowiedzialnego za reakcję stresową. Mózg kobiety po porodzie jest wyczulony na bodźce związane z dzieckiem, nawet jeśli to dziecko sobie spokojnie śpi. To jest ewolucyjny mechanizm przystosowawczy, który miał zapewnić przeżycie potomstwa, czyli szybszą reakcję na płacz, dyskomfort, zimno czy głód. Ale niestety to też odbiera spokój i chwilami wpędza w lekką <laughs> paranoję. Co ciekawe, wiele kobiet zgłasza także halucynacje słuchowe, tak zwane phantom cry, czyli słyszenie płaczu dziecka, choć go nie ma. To również normalne zjawisko, ale jeśli utrzymuje się długo lub nasila, no to warto oczywiście skonsultować się z lekarzem, by wykluczyć depresję poporodową lub zaburzenia lękowe. Miesiączka jak tsunami. Przed ciążą moje miesiączki były wręcz symboliczne. 2-3 dni, kilka tamponów i po sprawie. Po porodzie? Masakra. Krwawienie trwa dłużej, jest dużo bardziej obfite i nawet w nocy muszę zmieniać tampony. Do tego majtki menstruacyjne, które dosłownie ratują mi życie. Zapytałam o to lekarza i dowiedziałam się, że to jest częsty efekt przebudowy układu rozrodczego. Po porodzie zmienia się struktura i ukrwienie endometrium, czyli błony śluzowej macicy, co prowadzi do większego krwawienia. Ponadto cykl bywa bardziej intensywny hormonalnie, z silniejszą owulacją i większymi różnicami w poziomie estrogenów i progesteronu. No i pozycja macicy może się zmienić, wpływając na sposób wypływu krwi. U niektórych kobiet sytuacja się normuje, ale nie zawsze. Podsumowując, jeśli jesteś przed porodem albo jesteś świeżo upieczoną mamą, ten odcinek nie powstał, żeby cię przestraszyć, ale żeby ci powiedzieć, że to wszystko jest normalne. Zmienia się ciało, zmienia się mózg, zmienia się właściwie całe życie. Macierzyństwo to jest istna rewolucja i nie tylko emocjonalna, ale też biologiczna i poznawcza. I warto o niej mówić po prostu otwarcie, bo tylko wtedy przestaniemy się dziwić, że nasz organizm nie wraca do formy w 6 tygodni po porodzie. Jeśli Ciebie też coś zaskoczyło po porodzie, podziel się tym w komentarzu. Może wspólnie stworzymy sobie tutaj taką listę, którą powinno się dołączać do karty ciąży zamiast broszury o, nie wiem, powrocie do formy. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Linki do kursów, e-booków i artykułów zostawiam oczywiście w komentarzu na dole i opisie. A ten, kto obejrzał do końca, pisze w komentarzu.
You have no idea how much this hurts.
Do zobaczenia. Pa, pa!